Cześć, witajcie, z tej strony Ciborg i witam was w kolejnej potyczce StarCraft 2 Wings of Liberty. Dzisiejszym moim przeciwnikiem będzie Andrivera, który gra Terkiem, a ja kontynuuję moją passę. Mam nadzieję zwycięstw. No mam nadzieję, że wygram z Zergiem. Zaczynajmy za to grę. Ja chciałem was przeprosić, że nie pojawił się odcinek, ale to wszystko przez to, że mam małe problemy z komputerem. Za co bardzo przepraszam. No i to tylko to na razie wpływa na to, że filmiki się nie pojawiają, ale mam nadzieję, że to się zmieni. No to zaczynamy póki co. Standardowo taki nudny początek, ale wiecie jak to jest. No. Kurde, wyszedł właśnie teraz niedawno ten Metal Gear Solid 5, takie demo, które przedstawia silnik gry i fizykę gry i tak dalej, jak gra będzie wyglądać w przyszłości. No i widziałem, jak Wąziu zrobił właśnie o tym filmie. Gra wygląda fenomenalnie i zajebista. Szkoda, że jest taka krótka i nie wiem, czy ona się opłaca, czy opłaca się ją kupować. Otóż ona kosztuje na PS3 i PS4 bodajże 150 zł. Ogólnie cena nie jest droga jak na grę na konsolę, ale sam fakt to jest strasznie krótko, możemy przejść. Znaczy, Wąziu miał ile? 2 godziny? Ale pewnie starczy na dłuższy. Więc nie wiem, jak ktoś ma pieniądze, to warto sprawdzić sobie, kupić, bo gra wygląda bardzo ładnie. Nie wiem, jak wygląda na PS3, bo jak ja miałbym sobie kupić to na PS3, bo Wąziu gra na PS4 i gra wyglądała pięknie, tak jak na tych urywkach, co kiedyś wrzucali. No, wracając do StarCrafta 2. Pierwsza robotnica idzie na zobaczyć, co tam się dzieje, ale ona nic nie zobaczy, bo Terek standardowo walluje się i nie będę wiedział, co jest w środku. Idzie gaz. Jeden gaz, więc nic specjalnego nie będzie, bo to już jest prawie trzecia minuta u mnie. Co u mnie się ciekawego dzieje? Niecka rozrodcza się buduje. Już jest 14:15. Prawdopodobnie będę grał jakiegoś fast expa. Jest pierwszy Marine, jest pierwszy trup. Ble. I nic ciekawego dalej się nie dzieje. Wracając do MGS-a, ja teraz właśnie przechodzę sobie na swojej konsoli czwóreczkę. Jest mega, mega zajebista. Naprawdę jaram się strasznie. Bardzo fajnie się w nią gra. Muszę sobie jeszcze dokupić ten Metal Gear Solid HD Collection, gdzie jest jedynka, chyba dwójka i trójka. Bo kurde, pamiętam, kiedyś grałem w Metal Gear Solid 1, ale nawet nie wiedziałem, o co chodzi, nie mogłem pomyśleć, sobie wyobrazić, jak to jest wspaniała gra i teraz bym chciał do niej wrócić.
I przejść po kolei, bo fabuła ogólnie Metal Gear Solid jest bardzo fajna, bardzo taka rozwinięta i wciągająca niewyobrażalnie. Poza tym gry, które oni robią, mają masę cutscenek, które są bardzo fajne. Ogólnie gra się jak film. Coś jak Mass Effect. O. Dobra, powstaje, tak jak mówiłem, szybka ekspansja. Mamy już pierwszego Queena i no i to wszystko. Na razie kolega się woluje, nie wiem po co, jak tu jest drugie wejście. Ale to co mu da, nie wiem. Będzie budował ekspansję? Na razie nie. Same mariny i do tego będzie bunkier. Co każdy z graczy widzi? Andrivera nic nie widzi póki co. Co on robi? Walluje się. Co widzi Olin? Olin też nic nie widzi. Idzie Zerling zobaczyć, co się dzieje ciekawego na planszy. Czy jakiś wróg idzie? Nie, nikt nie idzie. Powstał Exp. I teraz mój błąd, bo jak powstaje Exp, wystarczy wysłać stąd jednostki tutaj, żeby zbierały już i tam je rozwijać. A tutaj nic się nie dzieje. No i to bez sensu robić teraz te. Dobra. Mój kolejny błąd to jest, powinien zmutować w leże, żeby zrobić szybkie roache i no, żeby były szybsze i lepsze. Do tego powinienem zbudować już komorę ewolucyjną. Evolution Chamber, tak jest. I zacząć robić ulepszenia, bo to daje dużą przewagę nad przeciwnikiem. Ale to są moje pierwsze gry z Zergiem, więc wybaczcie mi to. Zrobię. Zobaczmy co naszego przeciwnika, jak na razie nuda, nuda i jeszcze raz nuda, woluje się. Szkoda, że nie zagrałem bez kitu Six Pula, bo już bym to wszystko tutaj mu rozwalił, bo tutaj nic nie ma. Buduję fabrykę, dopiero to już siódma minuta, on nic nie ma. Mamy dwa gazy. Póki co buduje się fabryka, więc wątpię, żeby był jakiś banshee, jedynie to jakieś czołgi, bo baraki są tylko dwa, więc żaden taki nie będzie, będą mariny i medivaki pewnie. Taki build będzie, nic ciekawego. Tak samo powinienem już robić szybkie lingi, które by mogły zjeść marinów, ale widzę, że tego nie robię. Aha, czyli wybrałem same roache. Moim kolejnym błędem powinienem sobie ustawić jako punkt zbiorczy jednostek gdzieś tu, a nie, że ja nie wiem, gdzie mam wszystkie jednostki. Oho, ho, masa. O, w końcu się mutuje, będzie można ulepszyć roache. Porównując teraz siły nasze, moje i wroga, zdecydowanie mam lepsze i nie ma szans. Aha, walluje się z drugiej strony. To patrzcie na to głupie, bo Każdy z magazynów to jest, jak dobrze pamiętam, 100 tych minerałów. Więc macie 100, 200, 300, 400, 500, 600 minerałów jest w plecy. Do tego on nie posiada żadnej ekspansji, więc jeśli chodzi o rozwój armii, to jest gdzieś o 60% zmniejszony. Patrzcie, ma kolejne budowle, ale nic nie dzieje się. Po co? Bez sensu. A ja już zebrałem, oho, trochę roaczy. I lecą następne roache. Jest ulepszenie. Będą dużo szybsze, to jest dobre. Mamy gaz, jest pięknie, jest wielka nadwyżka. Powinienem ją wykorzystać i zbudować więcej jednostek. Ale ja myślę, że same roache wystarczą, jeśli nie pójdzie w latające. Buduję reaktor. I na razie nic ciekawego się nie dzieje. Pewnie będzie jedna wielka bitwa i koniec. Moim błędem jest też niezeskanowanie, co on ma, bo jeśli wyleciałby mi teraz Banshee, to byłoby ciężko się obronić. Bo ani nie ma hydr, ani nie ma mutów, ani nie ma komory ewolucyjnej, żebym mógł zbudować, jak one się nazywają? Te wieżyczki przeciwlotnicze. Nic nie mogłem się obronić, byłbym w czarnej dupie. Ale też on popełnił błąd, bo Heliony, po co? Nie wie, co ja tam, mogę mieć tam wszystko. Ja również tego nie wiem, czyli dwaj amatorzy grają, widać. Heliony są moim zdaniem jedynie dobre na ERK wysłać. Zobaczmy, co on tam widzi. O, już widzi, że idzie horda tych roaczy. No, wracając, Heliony są dobre na zerlingi i na próbki, a nie na jakieś lepsze jednostki takie jak roache. Czy ja nie zauważyłem, że tutaj gościu jest. Czy coś buduje się fajniejszego? Idą fungale! No proszę, nie byłem pewien, że ja je zrobię, ale bardzo fajnie z mojej strony, że ten, to chyba pierwszy raz, kiedy je będę używał. Bardzo mądrze, bardzo mądrze, ale powinienem zbudować jeszcze domek jeden z hydrami. Dobra. Czas na mikrowanie jednostkami, co jest bardzo fajną rzeczą. Pyk, pyk, pyk. Bo dzięki mikro można naprawdę zrobić, czynić cuda, że tak powiem. Umiejętne mikrowanie jednostkami jest naprawdę fenomenalne. Mamy dwa fungale. Jeszcze tylko trzeba robi się to, buduj, Cyborg, rób to. Jest bardzo nie. No. Tak.
Czy to? To chyba miałem zrobić, nie pamiętam. Nie, dobrze powiedziałem F. To. I czekamy. No jak na razie dwie armie stoją. Jest pierwszy exp w 12 minucie, to lipne. Ja też tutaj słabo, ale dobra. Ulepszają się roache. Na razie 0-0. Czy ma jakieś ulepszenia? On też nie ma ulepszeń, więc idziemy na jednym wózku. Tu mam dobre, że jak on mnie zaatakuje, ja go tutaj mogę zamknąć. On tu nic nie zrobi. Ale co ja zrobię, nie mam pojęcia, nie pamiętam. Bardzo ładna ilość roachy, do tego dwa fungale, mógłby być jeszcze w sumie jeszcze dwa fungale, do tego byłyby wystarczające. Fajnie, bo zanim on tu dojdzie, powinienem to się zrobić. Dobra, już widzę, że to atakuje, ja czekam. Poczekajmy jeszcze chwilę. Niech się dorobią kolejne. Czy jest metamorfoza? I jedziemy. Dobra, uciekli, nie? Uciekli, nie? Nie, uciekli. Po co fungal uciekasz? Fungale trzymamy z przodu. Dobra, idziemy. Czy pójdzie to? Czy na to? Będzie roach. O, udało się! Są jednostki unieruchomione i zniszczone. Patrzcie, jaka rzeźnia. Chodź fungal od razu tak. Ja jeszcze nie umiem grać, ale dobry pomysł. O, ale nic nie dało. Roache zjadły Marine. Czy on coś tu jeszcze ma ciekawego? Nie. Tak jak mówiłem, to się skończy na jednej bitwie. No i tyle, no. Ja już tu robię kolejne roache. Są, w końcu są hydry. A teraz czas się przebić do jego bazy. Jedynie co to jest bunkier. Fajnie postawiony, bo nie wiem, czy roache dostrzelą. Mój błąd, powinienem całą skupić strzał w jedno. I powinien mnie wycofać. No widzicie. O, bardzo mądrze, tak macie mikrowanie. Po co atakować tu? Idziemy we ekonomię od razu. Bo tak, tu już się minerały kończą. Jak tu dobrze nam idzie. Dobra, idzie, co tu idzie? Idą hydry. Dalej nie mam ulepszeń, co jest moim kolejnym błędem, ale już o tym mówiłem. Dobra, trudno. Jak na razie ja wygrywam. On coś wie, nic nie wie. O, tu nagle hello! Idą następne roache i hydry. Kolejne 8 roachy. Czyli horda za hordą. Pyk, pyk, pyk. O.
Pięknie, po co to atakujecie? Atakujcie to. I nie ma. Nie ma, nie ma. Pięknie zniszczony bunkier. Czy coś jeszcze ma w zanadrzu? Nie, to z drugiej strony idą dwie jednostki. Rozwalałem. BG Freak, nie wiem, co to znaczy, ale biorę to za komplement, bo go ładnie pokonałem. Stary, stary, ale słabo grałeś. I idą kolejne jednostki i kolejne się robią. GG powinno być dla mnie jeszcze napisane, bo naprawdę fajnie zagrałem. Może nie zajebiście, ale dobrze. No cóż, moi drodzy, mam nadzieję... Jezus Maria, jakie on miał nadwyżki. On nic nie zrobił, no ja też. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie mój kanał. Dzięki temu dajecie mi zajawkę do robienia kolejnych niesamowitych filmików i potyczek ze StarCrafta 2 innych rzeczy. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, moi drodzy. Pa, pa!